Witajcie, tu Osti z Kości i szybka wrzutka. Dziś na stole mamy Finkę, czyli odświeżenie klasyka, tym razem w wersji od Pandasaurusa, e, czyli taka gierka w klasycznym temacie przynieś, wynieś, pozamiataj, czyli będziemy śmigać naszymi robotnikami, e, czy rolnikami w tym przypadku, e, po, po wiatraku, po naszym rondelku, po to, żeby zdobywać różne owocki, różne zasoby, żeby pozyskiwać osiołki, po to, żeby dzięki nim dostarczać do różnych stref tutaj Majorki rzeczy, które ludzie potrzebują, po to, żeby oczywiście finałowo naczepać punktów. No ale jak wygląda gra? Gra wygląda w ten sposób, że w zależności ile osób gra, no to będziemy mieli różną ilość naszych farmerów, będzie też różna ilość takich znaczników finki, tego budyneczku tutaj, który jest wyznacznikiem końca gry. W każdej strefie losujemy, mieszamy i wykładamy po cztery żetony. Zawsze górny jest odsłonięty. Jest tak policzone, że zawsze jakieś dwa losowe lądują z powrotem w pudełku. Później spośród wszystkich tych znaczników w sposób losowy także wykładamy po jednym na każdym terenie. W sposób losowy układamy sobie wiatraczek. No i wreszcie robimy zasoby. Układamy sobie karty osób. No i w zależności w ile osób, no tu gramy w dwie, więc mamy pięciu rolników. Każdy bierze swoich rolników i rozkłada tutaj po jednym na, tej, na tym wiatraku. Możemy położyć tam, gdzie już ktoś stoi. No w każdym razie za każdym razem jak położymy, to weźmiemy sobie jeden ten zasób. Na początku jeden, bo później już będzie kombinacja wyglądała inaczej. W każdym razie mamy swoje zasoby, każdy rozłożył, zaczynamy. Teraz mogę zrobić dwie rzeczy. Mogę albo się poruszyć, żeby zrobić zbiory, albo dostarczać towar. Jeśli chcę się poruszyć, no to jest taki patent, że najpierw sprawdzam, ile jest robotników na polu, bo o tyle pól dokładnie się poruszę, a także ile finałowo e, rolników jest na polu, bo dokładnie tyle zasobów dostanę. Czyli patrząc w tym przypadku, jest tu dwóch, poruszę się dokładnie o dwa pola. Raz, dwa i dostaję ze zasobów jeden migdał. W kolejnej turze powiedzmy tu Tomek porusza się dokładnie o jeden, bo jest sam jeden, o jedno pole, ale już jest z dwóch rolników, więc zostaje dwie pomarańcze.
Tutaj, gdyby poruszył się o jedno pole, gdzie już jest czterech, no to dostanie cztery winogrona. No ale w tym przypadku zabrakło nam winogron. To stety czy niestety oznacza, że wszyscy gracze wszystkie winogrona, jakie mają, muszą zwrócić. W tym momencie nie ma nikt nic i dopiero dobiera gracz tyle, ile potrzebuje. To oznacza także to, że nawet swoim ruchem może się okazać, że stracimy więcej danego zasobu, niż go tak naprawdę pozyskamy. Za każdym razem, jak przekroczymy tę linię, bierzemy sobie jedną kartę osła. W dwie osoby to są cztery karty i tu jest podobna sytuacja. Jeśli ktoś by miał dobrać kartę osła, a nie ma, no to wszyscy karty osła muszą e, tak naprawdę zwrócić. No i tak sobie zbieramy właśnie te karty, te zasoby, po to wreszcie, żeby zacząć robić dostarczanie. W jednej turze możemy dostarczyć maksymalnie sześć rzeczy, więc możemy to podzielić sobie różnie na zasoby. Czyli mógłbym w jednej turze dostarczyć na przykład ten kafelek i ten kafelek, bo w sumie jest to sześć przedmiotów. No oczywiście pod warunkiem, że ja tutaj mam, czy nawet większą ilość kafelków, bo mogłoby to być dwa, dwa i jeden. Każdy taki kafelek to oczywiście na koniec gry punkty, no ale żeby było ciekawiej, to w momencie, kiedy ostatni kafelek znika, rozpatrujemy tutaj te punkty. A to nam mówi, że osoba spośród wszystkich graczy, która ma najwięcej dostarczonych fig, dostanie dodatkowo te punkty. Gdyby był remis, tak jak mieliśmy tutaj podczas gry, no to niestety nikt tych punktów nie dostanie. W momencie, kiedy ten żeton zostanie komuś przydzielony czy odrzucony, no to w to miejsce właśnie wchodzi drewniany znacznik. W dwie osoby te znaczniki są cztery, więc w momencie, kiedy czwarty znacznik jest położony, natychmiastowo kończy się gra. Zliczamy sobie punkty i tyle. No mega prosty patent, ale motyw właśnie poruszania się tego blokowania, czy jakby zmuszania graczy, żeby oddali wszystkie zasoby, jest naprawdę rewelacyjny. Jest to też tak naprawdę wyścig, więc musimy obserwować, bo to jest oczywiście wiadomo, kto ile czego miał, policzyć dobrze, czy opłaca nam się na przykład tutaj wydać te trzy ryby, bo przeciwnik dostanie pięć punktów. No ale z drugiej strony może przeciwnik już ma te trzy ryby, jeśli on je weźmie os- jako ostatni, to tak naprawdę zyska osiem punktów. Więc trzeba tu cały czas liczyć, cały czas obserwować, co robi przeciwnik, ile jakich zasobów uzbierał, ile ma w puli, bo być może naszym ruchem uda się zrobić to, że wszyscy dany owoc czy tam zasób będą musieli oddać. No jest to naprawdę jak na tak prostą gierkę sporo kombinowania, a jako że jest to odświeżona wersja, no to wszystko tu wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ilustracje, te drewniane znaczniki zasobów, ten wiatraczek. W każdym razie Nam się podoba. Jeśli lubicie klasyki, lubicie proste gierki, a mimo tego gierki, gdzie jest co kombinować, no to obczajcie sobie Finkę tę lub jej poprzednią wersję. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.